A gdzie my w ogóle idziemy za to? Do szkoły jest za wcześnie.
Nie, mam jeszcze coś do załatwienia.
Krzysiu.
No nie, no pani Teresko, no to tak pięknie to pani jeszcze nie wyglądała.
Dzień dobry. <laughs> No dzięki, Krzysiu. Dzięki, słuchaj, nie widziałeś, nie widziałeś Ewy, bo ja tu do niej od razu przyszłam, bo naprawdę...
A ja wiem, porywy serca, miłość, znowu się pani zakochała.
Przestańcie się śmiać, idźcie się pobawić, dziewczynki.
Dobrze, to idźcie tu się za linią pobawcie, poćwiczcie sobie.
No zobacz, Krzysiu, co ja mam.
Jezus Maria, jak się Piotrek zapuścił w tym Londynie.
Na babę patrz.
No ale to, to, to przecież ja Ewie mówiłem, nie przyjeżdża, yy, nie odzywa się, znaczy babę ma.
I widzisz, i z ust mi to wyjąłeś, no. Jak on się nie pojawił na chrzcie Rafałka, to ja od razu jej powiedziałam, ale ona nie chciała słuchać, naiwna.
Ha.
A teraz jak oni dostaną ten rozwód, to ja na bank zostanę bez mieszkania.
No ale nie właśnie, zupełnie odwrotnie. Zupełnie vice versa jest, przecież pani ma y, żelazne argumenty.
No ja wiem, no na sprawę rozwodową, biedna Ewa.
Nie, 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 właśnie nie. No nie! Niech pani nic Ewie nie mówi. Niech pani pokaże te zdjęcia Piotrkowi.
Co?
I niech mu pani powie, że pani będzie milczała jak grób, ale wtedy i tylko wtedy, jak on tą swoją kawalerkę, to mieszkanko przytulne na panią przepisze. I cyk.
To jest myśl!
No ba!
Krzysiu, ja nie wiedziałam, że ty masz taką głowę do interesu.
No wiem, bo ja teraz siedzę w biznesie, kombinuję tam różne finanse, New Connect, głównie w walutach robię, ale to się człowiek uczy wszystkiego praktycznie.
No. Nie konek.
New Connect.
To znaczy Ewie nic nie mówi.
Absolutnie nic nie mówicie, wie. No i te zdjęcia można tam Kaszubie mecenasowi pokazać, niech, niech rzuci okiem, pogłówkuje ten łbem prawniczy.
Tak.
No.
Do Kaszowy trzeba iść.
No.
Ty masz rację, Krzysiu.
No.
No naprawdę.
No. No.